Cześć, witam Cię na kanale Burleska od kuchni. Ja nazywam się Madame de Minou i będę Twoją przewodniczką po świecie burleski. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak przygotować domowe burleskowe show. 7 porad, jak skutecznie przygotować się do występu. Zaczynamy! Zbliżają się walentynki, więc pewnie wiele dziewczyn planuje zrobić jakieś małe, prywatne show, może bardziej burleskowe, może bardziej striptease'owe i odważne. Nie ma to w tym momencie znaczenia kompletnie, więc postanowiłam dać Wam parę wskazówek, które pozwolą uniknąć błędów. Nie twórz choreografii. Zapomnij o wymyślaniu układów. Ja osobiście jestem zwolenniczką pójścia na żywioł. I kiedy tylko mogę, nawet na scenie prawdziwej burleskowej, zdarza mi się improwizować i rzadko kiedy układam 1 do 1 na 100% wypracowaną choreografię. I Tobie też tego nie polecam. Po pierwsze dlatego, że na to idzie dużo czasu, pracy i energii. A szczerze mówiąc, żeby się dobrze przygotować z choreografią, to wypadałoby mieć wolne mieszkanie, a teraz jak wszyscy siedzą na zdalnej, to może być z tym problem. Po drugie, i tak zapomnisz połowę tej choreografii. Sorry, wiemy, jakie jest życie. Chyba że jesteś profesjonalną tancerką albo masz do czynienia z tańcem już na jakimś poziomie i znasz już może jakieś gotowe choreografie, to wtedy okej, spoko. Ale nie polecam układanie czegoś specjalnie na jeden wyjątkowy wieczór. Jeśli z kolei naprawdę bardzo upierasz się, żeby ułożyć tę choreografię, to pewnie, dobra, ułóż, ale od razu Ci mówię, nie trzymaj się niej kurczowo, bo możesz stracić fajną grę ze swoim widzem. Poza tym, jeśli naprawdę musisz, to też nie zaczynaj od Aguilery z filmu Burleska, tylko zacznij od bardzo prostych tutoriali na YouTubie. Tego jest mnóstwo i raczej odradzam polskiego YouTube'a, bo tam jeszcze nie ma. Zaraz się tym zajmę, dajcie mi jeszcze trochę czasu. Ale bardzo Was zachęcam do odwiedzenia na przykład profilu Miss Vera Valentina. Ona robi fajne tutoriale prostych burleskowych kroków, prostych burleskowych ruchów, które z powodzeniem można wykorzystać, wpleść w jakąś naprawdę banalną choreografię. Nie potrzebujesz robić czegoś super wymyślnego, po prostu daj się ponieść, ale jeśli już musisz, to zachęcam Cię do tutoriali po prostu. Basic Burlesque Steps, How to Burlesque, Burlesque for Beginners. To będą dobre tytuły, żeby wpisać je w wyszukiwarkę YouTube'a i na pewno znajdziecie sporo inspiracji do prostych, ale efektownych ruchów.
Zamiast piosenki playlista. Gwarantuję Ci, że jedna piosenka, jak już wejdziesz w ten rytm, absolutnie Ci nie wystarczy. Po pierwsze dlatego, że Twój widz, o którym jeszcze powiem za chwilę, na pewno Ci będzie przeszkadzał, a po drugie, myślę, że sama już jak wejdziesz w rolę, to poczujesz, że to, co wymyśliłaś na ten układ 3-minutowej piosenki czy 4-minutowej piosenki, można swobodnie rozciągnąć do 15-20 minut. Więc przygotuj się porządnie i nie odpalaj jednej piosenki. Wymyśl 5 piosenek i zrób z nich playlistę. Fajnie byłoby, żeby one były może w jednym charakterze, żeby nie skakać bardzo na różnorakich rytmach. Raczej tutaj skupiłabym się na jednolitej estetyce muzycznej. I odradzam też YouTube i Spotify, chyba że macie premium. Naprawdę nie ma nic gorszego podczas pokazu niż reklama kremu na zapalenie pochwy. W tym wypadku najważniejszy jest kontakt z widzem. To nie jest show, gdzie ty musisz rozbawić setkę osób i dać im rozrywkę, a tak naprawdę nie znacie się. To jest show dla wyjątkowej osoby, najprawdopodobniej dla twojego ukochanego, z którym masz już intymną relację. Więc wszelkiego rodzaju burleskowe triki, które wykorzystuje performerka do widza, którego nie zna, nie są do końca tutaj najlepszym pomysłem. Lepszym pomysłem jest pójście o krok dalej i zaangażowanie swojego widza w dużo, dużo większy sposób. Ponieważ w tego rodzaju przedstawieniu należy zapomnieć wszystko, co wiesz o klasycznej burlesce. Klasyczna burleska jest cudowna, jest fantastycznym show, jest cudowna w odbiorze, jest bardzo glamour, jest szalenie elegancka, ale też niezwykle niedostępna. Elementy flirtu z widzem są bardzo wyważone, są raczej komediowe i mają w sobie chyba nieco mniej erotyki niż na przykład w burlesce o charakterze fetyszowym. Tutaj jest zupełnie inny poziom relacji. Kiedy wchodzisz w interakcję z widzem, absolutnie nie musisz bawić się w to, żeby dalej pozostawać diwą. Tutaj możesz być po prostu kochanką. Przećwicz kostium. To akurat jest bardzo techniczna porada, bo faktycznie niektóre elementy garderoby ściągają się łatwiej, niektóre trudniej, niektóre nawet momentami za łatwo, a niektóre są niemożliwe do ściągnięcia samodzielnie. Tutaj też można zagrać celowo, mieć element, którego nie da rady ściągnąć samemu i do którego będzie potrzebna pomoc. Dobrze sobie rozplanuj, co chcesz ściągnąć, ale nie podpisuj tego pod muzykę. Poza samym aspektem ściągania poszczególnych części, sprawdź też, jak może da się wykorzystać ten element garderoby później. Bardzo duży nacisk na ten temat kładzę na kursach burleskich, które mam nadzieję już niedługo będę mogła wznowić.
Żeby, ściągając rzecz, nie odrzucać jej od razu, żeby wykorzystać ją jako rekwizyt, żeby nadać jej sens, żeby nadać jej trochę charakteru, nadać jej jakiś styl, nadać jej trochę życia. Twoja rękawiczka może mieć jakieś cechy. Twoja rękawiczka może wnieść coś do relacji. Twoja sukienka może w jakiś sposób zagrać. Zawsze, gdy jadę występować po raz pierwszy w danym miejscu, muszę bardzo dokładnie sprawdzić scenę, na której będę występować. Czasem jest to po prostu przestrzeń między stolikami w klubie, czasem jest to faktycznie scena z profesjonalnym oświetleniem, a czasem są to schody, na których sobie trzeba jakoś poradzić. Każdy element improwizacji ze scenografią, jaką mamy, sprawia wrażenie, że jesteś bardzo pewna, co robisz i działa na mega, mega duży plus w odbiorze Twojego pokazu. Podobnie będziesz miała w swojej sypialni lub innym miejscu, gdzie będziesz robić swoje domowe show. Może masz jakąś piękną ramę łóżka, nad którą warto by chwilkę podywagować. Może masz jakiś piękny parawan, może zwykły parapet, krzesło. Wiecie, jak ja nie lubię krzesła. Odradzam, ale dobra, jak już trzeba, to okej, ten raz jeden można. Może macie jakiś piękny fotel, szezlong, cokolwiek, co warto byłoby wykorzystać. Nawet zwykła ściana może być już ciekawym uzupełnieniem choreografii, której nie musisz mieć. Ciekawym zabiegiem scenograficznym może być sprowadzenie do miejsca pokazu lustra. Wiadomo, to co dobre należy mnożyć, a na pewno dwa razy ty będziesz lepsza niż sama ty. Zastanów się, czy to lustro przypadkiem nie przyda się też później. Zadbaj o dobre światło. Światło jest jednym z głównych elementów udanego show. Ja osobiście bardzo lubię przytłumione światło, które nie do końca zdradza wszystkie nasze tajemnice. Na początek warto faktycznie zacząć od zredukowania jego ilości. Można zgasić światło główne, zostawić poboczne, można też zostawić światło w drugim pokoju, żeby był lekki półmrok. Niezłym patentem na nie dość, że ograniczenie ilości światła, to jeszcze lekkie zmienienie jego barwy jest po prostu narzucona jakaś szyfonowa szmatka na źródło światła. Tylko trzeba uważać, że lampa nie może się nagrzewać, bo będzie kiepsko. Zrób eksperyment. Na tej lampie próbowałam to zrobić i wygląda to fatalnie w kamerze, ale na żywo wygląda całkiem nieźle, więc Wam nie pokażę, ale spróbuj w domu. Sugeruję róż, bordo, fuksja, odcienie czerwieni. To są barwy, które nadają bardzo fajny charakter już później w całym pomieszczeniu. Kolejnym patentem na romantyczne światło mogą być zwykłe lampki choinkowe. Oplecione wokół ramy łóżka mogą dać naprawdę bardzo intymny i elegancki efekt. A jeśli chcesz pobawić się kolorem bardziej i zrobić już takie show Trochę na wyższym poziomie, to bardzo Ci polecam różnego rodzaju oświetlenia LEDowe, w których można sterować kolorem. Mogą to być na przykład takie lampy narożne, gdzie jak ustawisz odpowiedni kolor, to praktycznie cała ściana wygląda, jakby była pomalowana na dany odcień. Z fajnych zabawek pozwalających na zrobienie nastroju na pewno mogę Wam polecić kulę świetlną. Działa na różne kolory, można sobie ustawić samodzielnie. Czerwony, żółty, o ten najnormalniejszy. Cienie fioletu, zielony, niebieski, praktycznie co chcecie, to ta kula Wam tutaj zapoda. Można też się pobawić w automatyczną zmianę światła, ale jaja. I taką kulę znajdziecie na Allegro za, nie wiem, za stówkę już chyba takie chodzą. No i chyba najbardziej romantycznym ze wszystkich źródeł światła jest po prostu blask świec. Tak jak w piosence Leonarda Cohena You Want It Darker.
A million candles burning for the help that never came.
Światło świec nie dość, że ono pięknie gra, bo migocze, więc te cienie się ładnie układają. Ale też świece, które są postawione trochę poniżej naszej sylwetki, dają światło od dołu, a to sprawia, że całe ciało wygląda jakoś tak bardziej tak do góry, tak wiecie, tak ładniej. Cienie bardzo ładnie modelują kobiecą sylwetkę i też temperatura tego światła. Działa mega, mega na korzyść. Skóra wygląda wtedy bardzo gładko, zdrowo. Jedyne, kiedy świec nie polecam, to wtedy, kiedy mamy małe dzieci, małe koty, małe psy, małe wszystko, albo sami jesteśmy średnio skoordynowani ruchowo, to dla własnego bezpieczeństwa raczej świecę odradzam. Ja osobiście świec nie używam, bo mam tego małego skrzata czarnego i to by było zbyt ryzykowne. Mam jeszcze jeden trik, który można wykorzystać w domowym show. Rzadko kiedy mogę zrobić to na scenie, ponieważ rzadko kiedy jest taka możliwość techniczna, ale myślę, że przy odrobinie zaangażowania dacie radę zorganizować coś takiego. Jest to podświetlenie sylwetki od tyłu. Wtedy, szczególnie kiedy podrasujecie sobie nieco figurę, na przykład gorsetem, szpilkami, nawet nie trzeba się za bardzo tam wysilać, żeby wyglądać fantastycznie. Sam kontur ciała będzie wyglądał szalenie kusząco i jak dasz chociaż odrobinę ruchu, to efekt będzie naprawdę fantastyczny. I kolejna zaleta, kiedy nie oświetlasz sobie przodu, nie oświetlasz twarzy, nie musisz do końca kontrolować mimiki, co jednak się przydaje w momentach, kiedy światło pada na wprost. Podobny zabieg z wykorzystaniem konturów kobiecego ciała został wykorzystany na przykład w teledysku Beyoncé Partition.
Baby, better slow it down.
On był też kręcony w Crazy Horse. W Crazy Horse mają kilka numerów, gdzie budują pokaz tylko i wyłącznie kształtem kobiecego ciała podświetlony właśnie od tyłu. Zero mimiki, zero jakichkolwiek widocznych elementów anatomicznych, tylko i wyłącznie figura. W szpilkach, bez szpilek, w gorsecie. Efekt niesamowity. Bardzo polecam sprawdzić. Nie wydawaj niepotrzebnie kasy. Jak już pewnie wiecie, jestem raczej zwolenniczką ponownego wykorzystywania przedmiotów, raczej jestem bardziej zero waste, less waste i recyklingowania tego, co się już ma, niż kupowania czegoś specjalnie na tylko jedną okazję. Sugeruję przejrzeć to, co już masz w bieliźnie i sprawdzić, czy może coś się nada do połączenia, może do odświeżenia. Może igła z nitką i godzinka pracy wystarczy, żeby zrobić coś zupełnie, zupełnie innego. Coś, że on się nie zorientuje, że ty już miałaś to na sobie, a ty będziesz wiedziała, że to są dwie pary majtek sklejone z czymś tam i będzie zupełnie nowe body. A jeśli nie wiesz, jak zrobić pasties, to odsyłam Cię do poprzedniego nagrania. Tydzień temu pokazywałam, jak własnoręcznie zrobić pasties. Pokazywałam parę technik, a sam proces tworzenia pasties przeze mnie możesz zobaczyć na filmie w playliście Burlesque Pasties Do It Yourself. I ostatnia, chyba najważniejsza porada. Baw się. Baw się tym i ciesz się, bo to ma być rozrywka i frajda także dla Ciebie. Striptease, który zrobisz, czy burleska, którą zrobisz, tutaj akurat możemy używać tych pojęć zamiennie, czy domowe, prywatne show, jakie będziesz robić, walentynki, na urodziny, na rocznicę, czy kiedykolwiek, powinno być frajdą dla Ciebie. Dlaczego? Bo to jest ekstra. To jest fajne uczucie, kiedy wychodzisz i jesteś podziwiana, bo widzisz ten błysk w oku dla Ciebie. To jest fantastyczne uczucie, kiedy możesz być w centrum uwagi i zrobić faktycznie fajne show dla swojego ukochanego, czy nawet dla samej siebie. Może jeśli jesteś singielką, to jest fajny pomysł na walentynkowy wieczór w epidemii, gdzie nie można nic nigdzie wyjść i nigdzie pójść, więc można sobie zrobić prywatne show dla siebie przed lustrem. Podczas show to ty jesteś najważniejsza i to ty masz się dobrze z tym czuć. Gwarantuję ci, że twój widz, on już się będzie czuł dobrze, naprawdę, i twój komfort jest w tym momencie ważniejszy. Nie rób nic, czego nie jesteś pewna, nie rób nic, co mogłoby ci sprawić jakiś dyskomfort. Baw się, znajdź to, co lubisz najbardziej, bo show, które robisz, ma być dla ciebie satysfakcjonujące i ma być dla ciebie po prostu przyjemne. I na koniec porada dla tych dziewczyn, które są może jeszcze niezdecydowane. Chciałabym, ale się boję, ale się wstydzę.
Nie musisz tańczyć. Naprawdę. W tym wypadku, kiedy masz show sam na sam, absolutnie nikt nie będzie oceniał Twoich umiejętności tanecznych. Nawet samo powolne ściąganie z siebie ubrań wystarczy, żeby zrobić dobry show, jeżeli inne elementy będą grały na Twoją korzyść. Nie musisz nawet jakoś wybitnie płynnie się poruszać, nie musisz myśleć nad tym, co masz robić. Po prostu ściąganie elementów garderoby ma już swój smak. Podsumowując, nie układaj choreografii, a na pewno nie żadną bardzo skomplikowaną. Lepiej jest tę energię przekierować na dobry kontakt z widzem, żeby zaangażować go w to, co robisz i dać też mu się trochę pobawić. On też jest ważny, ale ty jesteś ważniejsza. Masz się dobrze bawić i dobrze się czuć w tym. Jeśli na przykład czujesz, że taniec nie jest do końca tym, co ci leży, jeżeli jesteś raczej z tych bardziej drewnianych pań, pamiętaj, burleska nie jest tańcem. Striptease już może trochę bardziej, ale da się zrobić burlesko, striptease show, nie tańcząc. Samo powolne ściąganie rękawiczki, samo powolne rozbieranie się i po prostu zwykły uśmiech i jakiś flirt w oku to naprawdę będzie wystarczające. A jeśli zadbasz o światło, to już w ogóle nie trzeba nic więcej. Na dziś to już wszystko. Napisz mi w komentarzu, czy planujesz zrobić jakieś wyjątkowe show swojemu kochanemu. Może niekoniecznie w walentynki, ale może kiedy indziej. Pamiętaj, co możesz zrobić z wolną dyszką w miesiącu. Można wesprzeć kulturę na Patronite. A jeśli szukasz prezentu dla swojej wybranki, zerknij na madamedeminou.pl, zakładka kursy i myślę, że jakiś ciekawy voucherek na Dzień Kobiet czy na walentynki okaże się być dobrym pomysłem, który ją uszczęśliwi. A tymczasem się żegnam. Do zobaczenia za tydzień.